Jesteście ciekawi, jak zrobiłam ten make-up dosłownie piętnaście minut i najtańszymi kosmetykami drogeryjnymi, to zapraszam do oglądania. Hej kochani, witam Was dzisiaj w kolejnym filmiku. Dzisiaj robimy glow up w piętnaście minut. Pokażę Wam, jak się maluję takimi kosmetykami. I są to ogólnie tanie kosmetyki. Jako że dzisiaj mam okazję i jedziemy na urodziny mojej mamy, to chcę Wam pokazać właśnie, jak maluję się na co dzień, bo nie będzie to jakiś nie wiadomo jaki makijaż, bo nie, to jest takie przyjęcie, wiecie, po prostu taki bardziej obiadek rodzinny. No i będzie to przede wszystkim makijaż um, tanimi kosmetykami, bo ja ogólnie maluję się kosmetykami drogeryjnymi. E, szkoda mi trochę pieniędzy, nie ukrywam, żeby wydawać na takie drogie kosmetyki, chociaż wiadomo, marzą mi się, ale jeżeli wiem, że coś jest sprawdzone i niedrogie, to wolę. Na początek zaczynam od podkładu. Wiadomo, już mam nałożony wcześniej krem, pielęgnacja, wymyta buźka, bo to też jest ważne. Ogólnie mam cerę trądzikową z przebarwieniami, więc u mnie ten makijaż, no, jest już dość, wiecie, sprawdzony. Ym, co prawda ym, kiedyś bardziej się przejmowałam tym wszystkim, teraz mniej. Nawet jak mi coś tam prześwituje i coś, coś gdzieś widać, to aż tak mnie to nie, nie martwi jak kiedyś. Podkład, który mam teraz na sobie, to jest Eveline Better Than Perfect w kolorze zero dwa Light Vanilla. To jest mój ostatni ulubieniec. Wcześniej go miałam i w ogóle go nie używałam, bo wydawało mi się, że strasznie ciastkuje, ale okazało się, że to chyba wina kremu jednak była. Początek zawsze nakładam sobie coś na usta, w tym przypadku to. To jest w ogóle moje odkrycie. To jest tak wydajne, ja to mam już prawie rok, aż mi tutaj wieczko odpadło. No może nie rok, może pół roku. I ten słoik ma dziesięć gramów. Można to traktować jako balsam do ust i jako maska na noc. Ja już tu widzę denko, to ma w ogóle taki ładny arbuzowy zapach. I to w ogóle ma, daje taki delikatny różowy kolor. Nie wiem, będę się patrzyła czasami na dół, bo mam tutaj podgląd w telefonie i przepraszam, zobaczcie, widzicie? I to na przykład nawet jak nałożycie na konturu, konturówkę i na to to, to daje taki ładny różowy błysk, po prostu jak jakiś błyszczyk. Na noc lubię sobie nałożyć taką grubszą warstwę i wtedy rano budzicie się z takimi mięci-, mięciutkimi ustami. To jest taki zamiennik tej maski do ust z Laneige, tak mi się wydaje. Tylko że tamta z Laneige kosztuje chyba osiemdziesiąt złotych, ta kosztuje, nawet nie pamiętam ile, bo tak dawno ją kupowałam, ale na pewno chyba nie więcej niż dwadzieścia złotych. Więc bardzo ją polecam i na pewno będę ją kupowała znowu, jak mi się skończy. Teraz Moi ulubieńcy, a w zasadzie mój jeden faworyt to bronzer w kremie, taki oto. To jest powiedzmy zamiennik tego z Charlotte chyba. Natomiast to jest firma A A. Wszystko tutaj co mam, mam chyba z Rossmanna. To ma piękny kolor. Ja mam, właśnie nie wiem, czy to ma jakieś odcienie. Ja to mam już kupione w zapasie. W każdym bądź razie ja mam kolor zero dwa medium, medium co? Bronze. Ale nie wiem, czy wcześniej były też kolory, czy to się dopiero teraz zrobiło, bo tutaj na przykład na tym nie mam żadnego kolorku, w sensie nazwy. Teraz sobie robię tutaj takie kropeczki. Jakoś tego sobie nie żałuję, bo staram się go nakładać właśnie nad linią tutaj ucha. Tak jak mam ucho, tak mniej więcej staram się go nakładać. Nakładam też na czoło, bo ja mam w sumie dosyć spore czoło. Troszkę na nos i tutaj na brodę. Gąbeczką. Gąbeczka jest w ogóle z Wibo. Bronzer, widzicie, jest dosyć taki, no, delikatny. Staram się wszystko wklepywać też w górę. Nie w dół, tylko właśnie w górę. I tutaj dociągam też do ucha jak najbardziej, żeby nie było takiego, takiego odznaczenia, że wiecie, ucho jest białe, a, a reszta tutaj brązowa. Ja ostatnio um, troszeczkę eksperymentuję z różnymi formatami, bo w moim życiu też nie dzieje się za dużo, przez to, że mam taki okres na studiach dosyć wymagający, to staram się właśnie nagrywać takie krótsze formaty. Może muszę się znowu przestać patrzeć tam. Staram się nagrywać takie krótsze formaty. Um, no bo żeby nagrywać vlogi, to niestety, tak jak mówię, nie dzieje się nic za dużo w moim życiu obecnie, dlatego też staram się właśnie eksperymentować i szukać jakichś innych form. I tak sprawdzam, bo musicie mi troszeczkę wybaczyć, bo mówię, uczę się tego wszystkiego, sprawdzam, w czym czuję się lepiej, w czym gorzej, co wy na przykład bardziej lubicie oglądać, co mniej, więc możecie mi pisać w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć u mnie na kanale, jakie treści wam się najbardziej podobają. A ja teraz przechodzę do różu. Róż jest z tej samej firmy, też z A A. Ja też kupiłam ostatnio sobie nowe opakowanie już na przyszłość i tutaj też już był kolorek i ja wybrałam taki zero dwa Pink Strawberry. I z tym różem historia była taka, że ja go kupiłam i go przez jakiś czas nie używałam, bo jak go nakładałam, wiecie, na, na twarz i gąbeczką, to nic nie zostawało z tego. Ale ostatnio stwierdziłam, że nałożę go pędzlem i faktycznie różnica była spora, ale ja tego różu sobie nie żałuję. On w kamerze ogólnie wygląda bardzo blado, ale na żywo ma taki kolor, ja nie wiem, co to jest za kolor, taki rose gold trochę ja bym powiedziała, że to nie jest taki brzoskwiniowy, nie jest taki różowy, lalkowy, taki coś pomiędzy taką Ciemną brzoskwinią, a takim lalkowym różem, takim barbiowym. I ja mam taki y, pędzel. Dostałam go kiedyś na święta z Douglasa i on niby jest do konturingu, ale on jest mega twardy i ja go właśnie używam do tego różu. W ogóle moim postanowieniem na nowy rok powinno być mycie częściej pędzli do makijażu. Dajcie znać, jak wy często myjecie, bo ja bym chciała myć raz w tygodniu co najmniej, a kurczę, naprawdę mi to tak... Ja cały czas o tym myślę, ale zaraz o tym zapominam. I tak jest za każdym razem. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale on w ogóle zostawia taką, taki ładny glow. Jeżeli chodzi o korektor, to mam swojego również ulubieńca Eveline i to jest ten korektor. Można powiedzieć, że jestem naprawdę jego fanką. Kolor zero dwa Light Vanilla, tak samo jak ten podkład, w takim ciepłym, żółtawym odcieniu, bo taka skóra trądzikowa najbardziej lubi takie właśnie żółte podtony, wtedy najlepiej to jakoś tak mam wrażenie wygląda i te, i te przebarwienia się po prostu najlepiej kryją. Ja nakładam korektor pod oczy praktycznie zawsze w ten sam sposób. Nie nakładam takiej wielkiej warstwy, tylko po prostu trochę tu, trochę tu. Nakładam też odrobinkę tutaj na nos, żeby tak wykonturować. Na czoło, broda tutaj, nie wiem jak to się nazywa. I robię sobie takie delikatne kreski, żeby tutaj również wykonturować sobie, zrobić taką linię. I tu zakryję jakieś pojedyncze pryszcze na brodzie. Gąbeczka i lecimy. W ogóle powiem Wam, że wczoraj zrobiłam taki speedrun razem z moim chłopakiem mm, po prezent dla mamy, bo to ogólnie wyszło tak mega spontanicznie, że jedziemy do, właśnie do moich rodziców na, na, tą, na te urodziny mojej mamy, bo wczoraj zadzwonił do mnie tata, czy byśmy nie przyjechali, ale że wczoraj Romka nie było w domu, no to umówiliśmy się na dzisiaj. A Romek wczoraj wrócił o dwudziestej trzydzieści, a do dwudziestej pierwszej jest otwarta chyba prawie każda galeria, więc mieliśmy pół godziny, żeby dojechać, zrobić zakupy i byłam w Rossmannie najpierw, potem pobiegłam do Sephory i w tej Sephorze szukałam jakichś fajnych zestawów. Niestety nie mogę Wam pokazać, bo mam zapakowane ładnie w prezent, pani mi już zapakowała, ale kupiłam takie zestawy z Sephory. Jeden to był chyba balsam, peeling do ciała, jakiś krem, nawet nie wiem co tam jeszcze, bo moja mama bardzo lubi takie pielęgnacyjne rzeczy i uważam, że każdy to lubi i jakby to jest taki praktyczny prezent, ale zawsze taki, zawsze udany. Mi się wydaje, że zawsze kobiety cieszą się z takich rzeczy pielęgnacyjnych, bo to jakby się zawsze zużywa, zawsze się kupuje, a zawsze można przetestować coś nowego. A drugi dokupiłam jeszcze taką małą paletkę z Sephory. Jestem ciekawa, czy mamie się spodoba, bo moja mama na przykład Chyba nie maluję w ogóle oczu, kiedyś malowała, a teraz nie. A tam właśnie kupiłam jej taką małą z takimi brązami i, i tak dalej. Sama jestem ciekawa, bo nie widziałam testera. Więc to były takie zakupy w ciemno, że ja bym po prostu nadawała się do jakiegoś challenge'u, jak są te takie różne na YouTubie, yy, nie wiem, losujesz sklep w kole fortuny i masz trzydzieści sekund, żeby coś kupić, to tak się właśnie wczoraj czułam. Psikuję taką mgiełką, bo tak widziałam na TikToku niektóre dziewczyny, że tak robią, więc tak zaczęłam, kurczę, no, zabieram to. Nie mogę na to patrzeć, muszę patrzeć na was. Więc psikamy. Teraz puder. Ja najczęściej używam ten z Rimmel Match Perfection, taki transparentny. Najbardziej lubię takie właśnie pudry transparentne. Nie lubię żadnych kolorowych i tak dalej, bo szukanie tego odpowiedniego koloru to by mnie chyba zabiło, ale no, ten jest fajny. Ja nakładam go również gąbeczką, robię taki a la baking. Ogólnie pudruję całą twarz. Do brwi, również Eveline. U mnie jest chyba większość rzeczy z Eveline, <laughs> widzicie, jak to jest u mnie ulubiona marka. Ogólnie ten żel jest przezroczysty, bo mi ciężko znaleźć taki odpowiadający mi żel czy kredkę. Ja ogólnie nie maluję w ogóle brwi, tylko je sobie takim przezroczystym żelem trochę utrwalam, żeby one po prostu troszeczkę były, powiedzmy, ułożone i tyle. Jakoś, nie wiem, po prostu nie czuję takiej potrzeby. Zapomniałam o różu i bronzerze w kamieniu i rozświetlaczu. Jesus. Taki z Bahama Mama z The Balm, bardzo go lubię. Ma taki fajny odcień i ma w ogóle lusterko. Cute. I tak delikatnie tutaj tylko go sobie dokładam. Jestem się ogromną fanką różu i nakładam go, jak widać, no sporo. Mój ulubiony róż, niestety nie wiem, czy wam go polecać, czy nie, bo i tak już go nie ma w Rossmannie, niestety wycofali. Mam taką ulubioną paletkę z Wibo i tu sobie dokupowaliście, uwaga, pokazuję ją, ale jest trochę w opłakanym stanie. Dokupywaliście sobie, dokupowaliście sobie to, co chcieliście i sami sobie tworzyliście taką własną kompozycję. Teraz niestety zamienili tam na jakieś inne, więc jest mi smutno. Tak samo mój ulubiony rozświetlacz też jest właśnie z Wibo. Nie wiem, będę musiała coś pokminić, coś kupić. A to właśnie lubiłam tą paletkę, bo ona jest, że ma lusterko, to od razu macie wszystko to, co chcecie. Możecie sobie od razu to zabrać, więc podróż. No nic, trzeba będzie sobie coś nowego znaleźć, przetestujemy. Jak macie jakieś sprawdzone takie paletki z różem, bronzerem i rozświetlaczem, to możecie mi dać znać. Jeżeli chodzi o makijaż oka, to ostatnio polubiłam taki mega prosty i szybki, mianowicie biorę bronzer. Mały pędzelek, taki puszysty, tu mam akurat z Jessup. Nie wiem, jaki to jest numer dwa dwa siedem, ale czy kogoś to interesuje, nie wiem.
I po prostu sobie konturuję tak oko od dołu tutaj, tak dokładnie. A może nie dokładnie właśnie, tak. Po prostu tutaj kącik sobie tak przyciemniam. Tak jakbym troszeczkę konturowała też oko. Teraz główny gwóźdź programu. To najdroższa rzecz, którą Wam pokażę dzisiaj, to paletka z Huda Beauty, ale kocham tą paletę. Jakbym miała drugi raz ją kupić, to bym ją kupiła. I w niej bardzo lubię właśnie, że ona jest taka stonowana. I kocham właśnie te, tutaj ten złoty, taki brokatowy, więc go sobie teraz użyję. Nakładam go na paluszek. I po prostu sobie, zobaczcie, czy wy to widzicie, jak to się błyszczy? No mega. Więc sobie on po prostu nam zrobi cały makijaż oka i od razu będzie się wydawało, że ten makijaż jest taki już, że wiecie, że wow, nie? A to jest po prostu basic makijaż. Damy troszeczkę tylko tego błysku i od razu się wydaje taki glam. Widzimy to, jak to się błyszczy ładnie. Przecudowny jest ten kolor. Moja ulubiona maskara z Lovely też kosztuje grosze w Rossmannie, a robi po prostu efekt. To jest moja pierwsza maskara i moja ulubiona maskara. Mój protip na tuszowanie rzęs jest taki, żeby tuszować je dosłownie od samej nasady, tak że wiecie, normalnie mrugacie w to oko i to się tam wszystko rozczesuje. No i co? Prawie to mamy. Zostało nam tylko yy, usta i utrwalić jeszcze makijaż. Jeżeli chodzi o usta, to moimi ulubionymi konturówkami są konturówki z Lovely, dokładnie ta w odcieniu zero osiem. Czasami sobie po prostu tylko to rozcieram, zostawiam. Czasami sobie nakładam przezroczysty błyszczyk, a czasami sobie robię jeszcze takie lip combo, że sobie dokładam na środek troszeczkę tego różowego, różowej pomadki z N Y X-a i na przykład błyszczyk, albo taki błyszczyk z Lovely, albo pomadka matowa. Jeszcze sobie na koniec psiknę też mgiełką od Maxineczki, ale taką z Glow. Taką o. Dajcie znać, czy lubicie takie y, odcinki z takim formatem Get Ready With Me. Idę suszyć włosy, ogarniać się i może się odezwę jeszcze. Okej, jestem już gotowa, włosy mam ogarnięte. Troszeczkę tutaj zakręciłam przody. Jeśli chodzi o outfit, to postawiłam na połączenie szarego z beżowym i szczerze, nie wygląda to najgorzej. Yy, sweterek jest z Reserved, spodnie chyba ze Stradivariusa. Do tego przełamałam to takim yy, paskiem, który z jednej strony jest czarny, z drugiej brązowy. Stwierdziłam, że może brązowy będzie wyglądał lepiej. Yy, no i co? Tak to się prezentuje. Do tego złote dodatki, kolczyki w takim samym odcieniu jak, może w takim samym kształcie jak gwiazdeczki, jak naszyjnik. Trzymajcie się, pa!